Siemano widzowie, dzisiaj gramy w 99 nocy w lesie. Czekajcie, jak mi się załaduje. Coś tu mam, nie? Dobra, pójdę. Idziemy do tego, przepraszam widzowie. Nie! Po co on wyszedł? Łe, łe. Okej. Okay. Króliki, króliki, króliki. Od razu sprintujemy. Nic. Nic, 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 nic i też nic. Nic. No kurczę. Te króliki nie mają tego teraz opelutu. No co to ma być? Ja tu sobie łażę, a oni... Co? Co? No kurczę, blade, co to jest? Kto to widział? A w sumie zobaczymy, gdzie jest skrzynia. A dobra, już widzę, gdzie jest skrzynia i nie wiem, nie, i idę tam. Dobra. Okej, już jesteśmy. Zobaczymy, czy ktoś mnie zaatakuje od tyłu i zginę. Dobra siekiera, dobra siekiera, mega mocne dla mnie, mega mocne, bo ja nie lubię innych rzeczy. Ja mam 7 rzeczy, bo mam po prostu taką klasę postaci.
Weź. Okej. Dobra. Na króliki, na króliki, to są dziki, to są dziki. No nie. Nie, jeszcze nie może mi uciec, bo jak mi ucieknie. Jest! Królicza łapka! S, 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 S. Dobra, zjem sobie coś, bo mam mało jedzenia, jak widzicie. Jem niezdrowe jedzonko. Marchewki. Okej. Ty tak szybko stworzyli ten jeden z najlepszych? No i po co człowiek? Słaby jest chłop. Dobra, wziąłem rewolwer. Mam do niego naboje? Okej. Mam. Okej. Idziemy. Chciałem tylko sobie sprawdzić. No.
Podobno tam gdzieś jest skrzynia, więc tam sobie idziemy. Nie. Dokładnie na to idę, dobra, świetnie. Dobra, już tutaj byłem, więc nie będę mógł się pochwalić. Okej. Serio? Nuda, nuda. Ty, ale dobrze, że odkryłem to coś dziwnego. Dobra, i tam podobno za tym fejry jest jeszcze jeden. Gdzie ognisko? Gdzie ognisko? Dobra, biegnę w stronę ogniska. Aha, jest, nie widziałem tego znaku. Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Nie będziemy tego oglądać. Sorry, jeśli ktoś z was chciał. Kurde, mi się zaraz skończy poziom jedzenia. Okej, biegniemy. 3, 2, 1.
Uuu. Uff. Dobra, przestaniemy sobie sprintować, żeby nie dawało nam więcej tego. Gdzie jest ten kitosek? Okej. Dobra, tu jest. Nie wiem, czy widzicie, ale czekajcie, nakieruję strzałką. Widzicie? To jest kidosek. I my go uratujemy. Tam, tam, tam. Przecież wiadomo, że go uratujemy, ludzie. Dobra, muszę jeść ogólnie, bo dosłownie ginę. Gdzie to? Chcę zobaczyć tego gościa. I to jest taki sposób, jeśli macie tak dużo chili, to możecie biec, jeść, biec. Musicie tylko trzymać w ręce. Czekaj, poczekajcie, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jak się to kraftuje? Dobra, 5 śrub. Okej. 5 śrub. Mam nadzieję, że ktoś uzbiera 5 śrub, bo stworzymy takie coś. O! Dobra. Tu powinna być skrzynka. No i jak zwykle ja się nie mylę. Nie wiem, czemu jeszcze nie natrafiłem na te, jak to się mówi, wiecie. No nie. Nie mogę. <gasps> Konik!
Gdzieś powinny być tutaj coiny, coiny, coiny. Nie! O kurde. Wykorzystuję teraz mojego sposobu, bo chcę tylko zdążyć. I coś zjeść. O kurde, oczy, czyli tam był. Jest jeleń. Po co, chłopie, przyprowadzasz nam tego chłopa? Tarara, pa, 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 pa. Masz ty, a masz. No, dobrze. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, nie, nie, nie. Jest! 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 Mam to. Jupi! Dobra, nie będę już się tak wygłupiał. Freeze. I want freeze. I want freeze. Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, tralalero, tralala. Okej, widzowie, zobaczymy się w drugiej części, która będzie za chwilę.